Niepotrzebnie, bo podanie było do Czesnauskisa na rzut za 3, a tu chyba faul w ataku.
No i teraz Vonteego Cummings przekombinował, wie o tym doskonale. Było czterech graczy Trefla, jeden właśnie Burrell i ten złapał go na faul ofensywny. Cummings.
Obrońcy czarnych, Hinson do Burrella. Blokowanie niedozwolone Wiśniewskiego, faul i będą rzuty wolne.
Rzuty wolne.
Jest 46 sekund 70 do zakończenia czwartej kwarty. Jeśli trafi teraz dwa razy Burrell.
No teraz Reese może wykorzystać przewagę nad Burrellem wzrostu.
Tam jest faul w ataku, niepotrzebnie jeszcze zaakcentował George Reese lewą ręką, bo samo wejście może by sędziowie nawet nie mieli podstaw, ale ta lewa ręka, popatrzmy, co robi lewa ręka. O właśnie, wyraźnie wysunięta do przodu w kierunku obrońcy Energii Czarnych.
Dobra, dobra obrona Burrella, nie ma dwóch zdań.
Morrison jeszcze raz, była próba dostarczenia, teraz jest przewinienie popełnione przez Lekicia.
No Lekić tutaj zaspał. Gdyby stanął normalnie, przyjął pozycję, zwyczajnie zatrzymał się w centrum pola 3 sekund. Leończyk być może wpadłby w niego. Zobaczmy tę sytuację. A, spóźnił się, spóźnił się, spóźnił się.
Tak jest, wsunął się.
No był faul w ataku i punkty niezaliczone. Akcja Kamila Hanasa, już widzimy, jak to przebiegało. Chodziło o właśnie ruch łokciem, rolowanie.
Łokieć.
Czystość myśli, kiedy kończy się czas 24 sekund i trzeba jak najszybciej oddać rzut. Faulowany przez Stelmacha David Jackson. Do Krzysztofa Roszyka. Roszyk teraz popełnia faul w ataku. Dobrze ustawiony w obronie Łukasz Majewski. No właśnie, tutaj jeszcze naciskał Krzysztof Szubarga i w ten sposób dostał Chodkiewicz.
Dobrze, dobrze.
Było przewinienie.
Faul Wysockiego. Faul Wysockiego zmienia się jako rozgrywający, ponieważ Hodge jest w tej chwili no, najskuteczniejszy.
W takiej akcji niedobrze wróżyło. Weaver chyba był faulowany.
Ale chyba faul ofensywny pokazali sędziowie właśnie Davida Weavera. Zobaczmy, czy stał w polu, w łuku. Obrońca był poza.
Poza.
Poza łukiem to chyba Łukasz Majewski.
Do Stanleya Burrella. Burrell nie dał tutaj rady Edwardsowi, ale fauluje. No chyba właśnie Edwards.
Edwards tutaj pomagał przy zasłonie. Zobaczmy.
Tak.
No i ewidentny faul, nie ma czym mówić.
No tak, był faul. Lawrence Kinnard i Corsley Edwards. Faul, zdaje się, że w ataku. Dobrze złapany przez Weavera, Corsley Edwards. Zobaczmy. Tak.
No, zdołał na chwilę się zatrzymać właśnie Weaver.
Czesnauskis w ostatniej chwili oddał piłkę, ale wpadł już na obrońcę, na Bartka Wołoszyna. No i popełnił błąd.
O, sędziowie zagwizdali faul w ataku.
Nawet będący na parkiecie, to jest faul Łączyńskiego.
Tak, nie zdążył przyjąć postawy według sędziów obrońcy i ryzykował to, że znajdzie faul ofensywny.
No tak, był jeszcze nieustawiona cały czas pozycja podchodząca.
Końcówka trzeciej kwarty i większa część tej ostatniej, no to taka i sporo błędów.
Faul Dłoniaka.
Czy wcześniej Mirkowicza.
A.